مع الترجم.
O man.
To mu kurwa iskry spod stopy. To on czy una?
Kupy robi jak on.
Jak on, zesrał się jak on.
<laughs> Bo nie lecą motyle.
A śmierdzi jak ona.
<laughs> Pozdrawiamy z Aleksandrii. Dzisiaj bardzo ekologicznie jedziemy. Jedziemy środkiem transportu nie używającym węglowodorów, tylko korzystającym z celulozy.
Węglowodany.
Same. Hello, madam.
O, grecka ta, ambasada.
O! Nie udawaj Greka. Nie rób takiej miny. Koń, nie koń. Obowiązują te same zasady ruchu drogowego.
To jedziemy pod prąd.
A koń się najadł. Koń się najadł, bo miał obrok uwieszony. A to są też takie samochodziki, którym się jeździ.
How are you, Ahmed?
O! Hello, hello.
What do you think? What do you think? What do you think? Where are you from? From where? Europe. You are from Europe.
Okej, ruszamy.
Polanda.
A konie to. To, o.
Makany!
Wszyscy trąbią, ten biedny koń. Ja się stresuję. O. Tak.
Zapytaj się go, czy ja mogę batem tego konia potraktować.
Możesz, to kurwa, kto cię przytrzyma.
Ty tam. Walenty chciałby wybatorzyć konia. Walenty, nie batorz konia.
Ej, jako popatrz, mi da tego bata, ja tutaj...
Walenty pokażę.
Dobra, dobra.
Pokażę się jak to kurwa z tą Magdą się jeździ.
Dobra, dobra. Nie ma batorzenia koni.
Jeździ.
O, tam jakoś lepiej.
O, patrz, jaki piesek tutaj. Hał, hał.
<laughs>
Aleksandria Electric.
Ty mówisz na policjanta pies?
Nie, no czy mówię piesek?
Aha. No, no, dobrze, dobrze. Byłem ciekaw.
O, mamy te żarcie.
Dzień dobry, dzień dobry do wszystkich oglądających. Kłaniamy się. Walenty Kania, Rafał Harhala.
Pozdrawiamy!
Dobry.
Siemano, siemano. No i oczywiście koń i nasz... Hello, hello, hello.
Ty, ale patrz jak witamy, popatrz.
Hello, hello. <laughs>
No oczywiście.
Moment, jak to wyłączyć tutaj. O, tu.
Rzymskie pozdrowienie to wszyscy
Rzymskie pozdrowienie tu.
Dobra. Koń nabrał prędkości.
Wjeżdżamy, jak byśmy ten wykręt.
Aleksandria. Dzielnica raczej chyba elektryczna, chociaż i części samochodowych. O! Hello, hello man. O. Jak ktoś lubi retro Oj, oj. Koń dostał w szyję małym bacikiem. Koń ma 7 lat podobno. Zapraszamy do Aleksandrii. Właśnie się dowiedziałem, że mamy już tak. Nasz aleksandryjski akademik 7.0 to Walenty Kania, freak kulinarny. Rafał Harchala, właściciel browaru Świdnica. Ja. W sumie nic. No i co? I zaraz dojeżdża do nas kontrabasista i przyjeżdża pani filozof z Bristolu. Będziecie chcieli? Zapraszamy. Pogadamy. Mamy tutaj mnóstwo znajomych. Hello, hello. Mamy tutaj mnóstwo znajomych. Jeżeli kogoś... O, konia ponosi. Jeżeli kogoś jara oglądanie Egiptu, nie takiego z perspektywy leżaka na all excuse me, no to zapraszam, zapraszam do kontaktu. Jest bardzo, bardzo dobrze, a nawet lepiej. No i mają tanie kołpaki, można przyjechać i kupić dużo kołpaków. Dobrze, zaraz będziemy się zatrzymywać, także dziękujemy za oglądanie.
No, kibitka.
No i rekonstruujemy piwo. Piwo ale sumeryjskie. Już jesteśmy na półmetku przygotowań pierwszego etapu, także zapraszamy. Akcja nazywa się KamelMilk, jest do obejrzenia na moim Facebooku, na Rafała Facebooku. Także śmiało, śmiało. Elo!
Fajnie ci.
Paolo, no!